I tak, słuchajcie, wygląda moje śniadanko. Mam tutaj płatki z mlekiem oraz cappuccinko. I słuchajcie, muszę Wam to cappuccinko pokazać. Uwielbiam je. Ono jest dostępne w Biedronce z magnezem i z witaminą B6. I powiem Wam, że dla mnie te cappuccina są najlepsze. Dajcie znać, czy też lubicie cappuccino, czy bardziej wolicie kawkę, bo ja je uwielbiam. Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. My już jesteśmy po śniadanku, mamy godzinę 10 i ja zaczynam pomału szykować się na zakupy, ponieważ dzisiaj jadę w końcu, słuchajcie, kupić buty na wesele, ponieważ przez ostatnie kilka dni jeździłam w poszukiwaniu takich butów, jak chcę, ale niestety nie udało mi się nic fajnego znaleźć, a jak już były jakieś fajne, to po prostu były bardzo podobne do tych, co mam w domu, różniły się tylko paseczkiem, ewentualnie ozdobą, także bez sensu, żebym kupowała takie buciki. Więc mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się kupić coś fajnego i słuchajcie, <laughs> muszę poszukać jakąś kurtkę, bo nie przygotowałam się na to. A od wczoraj, od wieczora po prostu pada deszcz cały czas. Przez to też bardzo boli mnie głowa, ale ja nie biorę żadnych tabletek, także mam nadzieję, że mi to przejdzie. Pogodę przeżyję. No i mam nadzieję, że uda mi się kupić to, co potrzebuję, także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Słuchajcie, przestało w końcu padać, na dworze jest mega przyjemnie. Ja niestety musiałam się na chwileczkę położyć, bo powiem Wam, że ten ból głowy mi tak strasznie dokuczał, że nie dałam rady. No i jest zdecydowanie lepiej, także dopiero teraz się na spokojnie zacznę za chwilę ogarniać i pojedziemy na te zakupy. Ale zanim pojedziemy na zakupy, to chcę sobie jeszcze przymierzyć sukienki. 3 przywiozłam ze sobą, jedną miałam tutaj w domu, czyli w sumie 4. Dwie z nich będę chciała wziąć na wesele i powiem Wam, że jak tak na nie patrzę tutaj rozłożone, to one są praktycznie wszystkie bardzo podobne. Już Wam pokażę, jak one wyglądają. Pierwsza wygląda tak, jest czerwona, tutaj w kwiatki, z długim rękawem, na końcu ma gumeczkę. Tutaj oczywiście falbanka i do tego jest paseczek. Druga jest w kolorze jasnego różu, taka w stylu boho. Jak widzicie, tu też ma oczywiście falbanki. Na rękawach też tutaj takie falbaneczki. Następna jest czerwona. Widzę, że w kamerze w ogóle wygląda na bardzo żywy kolor, ale jest taki czerwony, typowy, klasyczny kolorek. Tutaj z tyłu ma guziczek.
I całkowicie z tyłu ma jeszcze taką kokardeczkę. No i na dole wygląda tak, też jest tutaj falbanki. Słuchajcie, to są ogólnie spodenki. To jest kombinezon. Także nad tym się zastanawiam. I tutaj już, słuchajcie, mam taką ostatnią. Kupiłam ją w H&M-ie. Typowa taka hiszpanka. Długa do samej prawie ziemi. No i tutaj z rozcięciem. Także zobaczcie, wszystkie sukienki praktycznie tego samego koloru. Także ja teraz sobie je poprzymierzam i pokażę Wam, jak ja w nich wyglądam. Pierwsza sukienka wygląda tak, jest to ta długa, właśnie hiszpaneczka. Tak się prezentuje, tutaj ma to rozcięcie. Z tyłu wygląda tak. I ją możecie nosić tak, ewentualnie na ramiona. I powiem Wam, że nad nią się zastanawiam. Tak wygląda z boku. Powiem Wam, że ja się w niej bardzo dobrze czuję, ale no podejrzewam, że nie wszystkim będzie się podobać na wesele. No ale trudno. Także pierwsza sukienka. Tak wygląda druga sukienka, w sumie sukienko kombinezon. Powiem Wam, że nie widać tutaj, że są spodenki. Z tyłu prezentuje się tak, nie wiem, czy to zobaczycie, ale tu jest właśnie wiązanie, tu jest taka łezka. Ten kombinezon, sukienko kombinezon jest bardzo luźny, więc powiem Wam, że jest świetny. I najlepsze jest to, że to nawet nie widać, że to jest kombinezon, tylko po prostu sukieneczka. Także tak wygląda moja druga propozycja. Sukienka numer 3, tak wygląda. Ona, jak widzicie, ma tutaj też gumeczkę. Z tyłu jest dłuższa, z przodu jest troszeczkę krótsza. Powiem Wam, że ona mi się strasznie podoba. Tutaj z tyłu też ma guziczek, ale jest ta sukienka cała wypełniona, więc wygląda to bardzo fajnie. I myślę, że też jak będę miała, a chcę mieć, znaczy się złote szpilki, to też będzie wyglądać super. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie. I słuchajcie, ostatnia, czwarta sukienka tak wygląda. Jest prościutka, nie jest ani dłuższa, chociaż nie wiem, czy z tyłu nie jest troszkę dłuższa niż z przodu, ale może mi się wydawać. Jak mówię, z długim rękawkiem, tutaj na literkę V. Z tyłu wygląda ona tak. Tak przyszło moje dziecko właśnie. Także myślę, że ona też by fajnie zdała egzamin na wesele. No ale nie wiem. Dajcie znać.
Słuchajcie, udało nam się w końcu wyjechać. Jest godzina 17. Pogoda nam tak po prostu dopisuje, że hej, przestało na trochę padać, teraz znowu pada. No ale słuchajcie, mam nadzieję, że uda nam się zrobić w końcu zakupy, kupić to, co potrzebujemy, bo ja potrzebuję butów. Tak jak mówiłam wcześniej, jeszcze potrzebuję kupić małemu koszulę, więc no myślę, że już na galerii na spokojnie to kupię, ale w ogóle chciałam Wam pokazać, z kim ja jestem. Ta-da-da-dam!
Hej. Hej. <laughs> Tak, słuchajcie, to jest moja przyszła bratowa, o której Wam zawsze tak dużo mówię. No i co? I dzisiaj jedziemy razem na zakupy. Po roku czasu, słuchajcie, dopiero żeśmy się teraz, w sumie dzisiaj tak na spokojnie spotkały. Dzisiaj, nie? Tak.
Wczoraj.
Dziś, no tak, dzisiaj na spokojnie, bo wczoraj żeście wieczorem przyjechali. Także dzisiaj na spokojnie mamy okazję posiedzieć trochę ze sobą. Jeszcze Zuza ma mi zrobić brwi, bo jak widzicie, nie ogarnęłam tego.
Przy drinku, a nie zrobiłem
Także poczynimy zakupy. Będziemy działać, jak wrócimy do domu. Słuchajcie, wracamy właśnie do domu. Jest godzina prawie 20. Nic nie kupiłyśmy, zaliczyłyśmy <laughs> tylko Pepco. I tylko w Pepco zrobiłyśmy zakupy. Powiem Wam tak, jestem ogólnie zawiedziona, bo już nie ma letniej kolekcji, tylko są same kolekcje jesienne, już nawet niektóre buty zimowe, więc dla mnie to jest jakieś nieporozumienie. No ale okej, jeśli chodzi ogólnie o buty, no to co? Zuza sobie tutaj <laughs> znalazła takie jedne, ale koniec końcem ich nie kupiła, więc dobrze, że przymierzyła dwa buty, bo już chciała je wziąć.
Dobrze, że przymierzyła dwa buty. Była tragedia.
Ale poza tym, no to wiecie, typowe klasyki, czarne, beżowe. No a ja takich nie chciałam, także no trochę jesteśmy zawiedzione. No ale zakupy w Pepco poczynione, więc to jest najważniejsze. Nie?
Całe pieniądze straciłyśmy na Pepco.
Ojejku, ale chociaż na wesoło nam to wszystko wyszło. No i co, jedziemy już do domu. Powiem wam, że pogoda...
I maka zaliczyłyśmy.
Tak, zaliczyłyśmy jeszcze maka. Tutaj mam resztkę. Pogoda nam się trochę zepsuła, ale teraz im bliżej domu, tym gorzej. No tak jest, no bo jak żeśmy wyjeżdżały z Częstochowy, to było słoneczko, tak świeciło pięknie.
Tak, tak.
A później w momencie ta pogoda nam się zepsuła, także trochę lipa. No i chyba wychodzi na to, że ja będę musiała jeszcze zrobić jeden kurs na temat zakupu butów. Koszuli małemu też nie kupiłam, bo były koszule, ale albo do rozmiaru 86, albo od metr ile? Na 104. Także na niego były to za duże, także no lipa trochę. No.
Ogólnie wyszło nieciekawie, nieciekawie wyszło.
Ogólnie
Ale z pozytywną <laughs> Energię, bo jest tego mi bardzo dzisiaj.
Ogólnie stwierdziłyśmy, że jak się, w sumie, ale to jest chyba jednak takie normalne, że jak jedziesz szukać danych rzeczy, to nigdy tego po prostu nie znajdziesz. Zuza była tutaj, gdzie byłaś? W H&M-ie, po koszulę. Słuchajcie, były takie kolejki, że tak, że zrezygnowała, po prostu dramat.
Stwierdziłam, że jednak nie ma sensu tam stać.
No i co?
Bardzo dużo ludzi było, mimo tego, że dzisiaj jest poniedziałek, to ja myślałam, że będzie tak luźno, a tu się okazuje, że jednak nie.
Tak, poniedziałek, no. No niestety. Ale chociaż jedziemy z dobrymi humorami do domu.